Dobra, dajcie mi ultra medical kit. Okej, rozumiem, że nie.
A w papę chcesz?
O, nie dostałem.
Chyba mamy kogoś, nie wiem, oszalałego, ty. Wiesz, co trzeba mu zrobić? Okiełznać go.
Aha, UMBR-ka. To tak dużo amunicji ma.
Nic nie widzę, nic nie widzę, nic nie widzę.
A, to dobra, rozumiem.
Czemu nie widzisz, ty?
Nic nie widzę, nic nie widzę. Nic nie widzę.
Au! Jak mi przywalił! Ty! Aż mi się... <laughs> Co się stało?
Ja jestem. Buzię widzę w tym tęczu.
Ja mi przywalił w kask, ty.
Jak dostał, tak. Cymbał dostał.
No kurde, ty.
Spróbuj jeszcze raz, to zobaczysz.
Aż mi się...
Za moje oczka!
Aż mi się ogórkowa ze wczoraj przypomniała, ty.
Odbiło ci się, bo w piętę dostałeś, tak?
Co to za gra po prostu dzisiaj, ty? Ja dzisiaj nie mogę z tego dnia, ty.
To się musi źle skończyć, naprawdę.
Ty mnie dziurę w oku wypaliło po lewej, nic nie widzę, jakoś białe plamy mam.
No czekaj, na prawej trzeba zrobić.
Nie! Ja nic nie widzę! Nie!
O nie, nie, kurde!
Nie mogę, czekajcie.
No znowu nic nie widzę, teraz mam dwie plamy.
Ja już nie
Poczekaj, ty trollu jeden. No następny mecz przyniosę nóż tego. Będziesz potrzebował dużo medów.
Czy ten zatruwający taki? Dobra, to ja
Tak, ja go dorwę.
<laughs>
No to następny mecz masz już pozamiatane, Olo.
jak ja cię wtedy po piętach poskrobię, to zobaczysz, nie? O, widzę go!
Nie strzelaj!
Nie, nie zabiję go. Ej, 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 ej.
No i znowu nic nie widzę.
Idę stąd. Ja stąd idę. A ten jest poraniony, ty. On krwawienie miał.
Ała, jak łamie!
<laughs> Dostałeś ode mnie, Olo?
Nie wiem, od kogoś do mnie strzelał ktoś. <laughs>
<laughs>
Światłość widzę.
Jaki ładny jest ten świat. Kurde, ale ciągle mam plamę na tym. Na środku ekranu. Odwal się. <laughs>
Już po nogę go trafiłem.
Nie, ja go zastrzelę teraz. Ja po prostu chcę skończyć ten mecz.
Jego mam mało amunicji teraz, no.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Szukam go. No strzelę mu zaraz bańkę, no. Widziałem, gdzie uciekł, widziałem. Widziałem, gdzie uciekał.
Jakiego ma hełm? Jakiego ma hełm, jak coś?
Już nie ma, już nie licz na to, że ma hełm jakiś. Widzę cię, widzę cię.
To ja!
<laughs>
Po drewnie, słyszałem drewno.
Ktoś tu jest w magazynie tak w ogóle.
Ała! To do mnie strzela! Nie strzelać już, nie mam leków.
Tak? Na pewno.
No tak trochę.
Want to work together?
Ała! Dobra, no to pobawiliśmy się. Ale możemy i dalej.
Dobra.
A, aż się popłakałem normalnie, ty. Gdzie jest w ogóle Rysiu?
Nie wiem, ale słyszę krzaki chyba po lewej, to gdzieś tam chyba jest.
<laughs> A, tu jest.
Hey, down for a party?
Ty 3 punkty z hełmu mi zbiliście, bo 3 razy w hełma dostałem, nie?
Ale nie, żeby nie było, specjalnie celowałem. To znaczy nie specjalnie, nie?
O Boże.
To, że jak z daleka patrzył na garaże, tylko widział takie błyski z garaży.
To były flashbacki normalnie.
<laughs> Flashbacki, ty. Flashbacki z Wigilii dostał. <laughs> Uff. To było dobre.
No Kamyk, na co czekasz? Kuźwa. Niezaradny życiowo ten Kamyk.
Uff. Dobra, no, ja już w sumie...
Nie podchodź, nie podchodź, nawet nie próbuj.
Ja mam AKM-a wyciągniętego.
Tak bym mu nie ufał.
Tak ci nie wierzę. <laughs>
Jakbyś go tak zapobiegawczo trafił w piętę.
Ja go zapobiegawczo trafię między oczka. Kogoś mamy na terenie tego magazynu.
No wiesz?
Jak to?
Ale to tylko bocik.
A.
Tak się strzela.
Jak?
Tak.
Czyli jak?
Ktoś tu był, ale zwiał, jak ten zaczął strzelać z tej strzelby.
<laughs> Czekaj, bo mnie ścina! Co się dzieje? Chyba wypaliłem ramy, mi się zdaje, tą strzelbą, ty.
Ta, ramy i mi oczy.
<laughs>
Będziesz kurde u mnie malował, zobaczysz. Cała czarna ściana za mną.
Dobra, idziemy na dormy?
Nie, ale tego filtra się nie opłaca. Chyba teraz możemy na dormy iść chyba, nie?
Dobra.
Tak, tak. Tam wszystko zostało, czeka na nas.
Nie opłaca się budować tego, wiesz, bo to jest zbagowane.
Ktoś z was jest po drugiej stronie?
Tak.
Bo wy mnie tak nie straszcie, no. To nie ja.
To też nie ja.
Nie, nie ufał, to impostor jest.
Ła, rana mi się otworzyła.
I dobrze.
Dobrze. <laughs>
Wy macie symetrię?
<laughs>
Widzę, że cię drużyna lubi, Olo.
Jeszcze widzę.
Chyba sobie jakoś to na to za to pracowałeś na ten stan rzeczy.
Ja? Nie. Jestem bardzo... Gdzie ty biegniesz w ogóle?
Bieganie blisko? Bieganie blisko?
Jak ja uważać.
No to na ten kamikadze przebieg na drugą stronę.
Na nie, za autobusowym słyszę jakby Mosina.
No to nie jedziemy tej dormu zobaczyć?
Biegnie tam. Tak. Ja chciałbym zabić go. On gdzieś tam.
Dobra, no to... Ty, ktoś tu biega. Jest w środku w dormach. W dormach, wychylał się na środku. Leży, dostał głowę. Przynajmniej jeden, ale nie wiem, czy jest drugi. Ty, kamikadze, gdzie jesteś?
Zabiję typa, zabiję go. Jak dostał po plecach z wektora.
Dawaj do nas.
Kamyk, to chodź na te dormy, Kamyk. Może coś tutaj...
Aż się nogami nakrył. <laughs>
To dalej nic nie widzę, no.
No, on ten gracz, który się wychylał, też już nic nie widzi. Jezus!
Była, co to było?
A teraz ten się bawi, ty.
To ja.
Dobra, wchodzimy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Hey man, let's unite.
Żyję piętro wyżej.
Ja bym tego nie robił, Kamyk. Nie ze mną.
Żyję jeszcze. Kurtki lutowane.
Poczekaj, niech przyjdę na drugie.
Kurtki lutowane.
Gdzie ty jesteś w ogóle, Kamek?
Środkowe piętro, pokój z kurtkami. Przy drzwiach.
Dobra. Ja zobaczę tą stronę.
Ja se maga doładuję trochę. Jak mówisz, że tak bezpiecznie jest, to super.
Góry ktoś jest?
Nie.
Nie wiem.
Okej.
Halo, do zdjęcia poszukuję modela.
Gdzie?
O, ktoś strzela. Gdzie jest koleś?
O, już go zabiłem, skap gracz przyszedł.
Aha, dobra.
Po schodkach sobie przyszedł do mnie. Od dworu.
Ale fajny ten Mark.
Zlutowany widzę.
No, dziwne. Normalnie zastrzelę go, no.
Dziwne, nie?
Chodź no tu.
Idę zobaczyć tego gracza.
Chodź no tu.
Zabiłem go.
Jakiś pan Wolfgun. Powie jak Shogun.
Rączka mnie boli.
To się boli?
Rączka, odstrzelił mi.
To sobie przyszyj. Weź od niego i tyle.
No to robię. Ty, a może czwartą na zapas wezmę od niego.
Tu macie apeki, jakby ktoś chciał, 9 mm.
Sejfy zrobione, Ubera nie ma.
Ej, powiem wam, że ten wektor to całkiem fajny jest.
Trzeba będzie pieszo do domu wracać.
No.
Gdzieś szybko szczelny.
Bardzo szybko silny jest.
Koleś nawet nie wiedział, z której strony mu nerka wypada.
Dajcie znać, jakbyście schodzili na dół.
A jak mam dać znać?
Daj głos.
Powiedzieć na wokalu. Jakbyś tak zapomniał,
No.
to się dowiesz, że zapomniałeś.
Dobra. Czyli wykonuję ruchy nogami do przodu.
Strzały słyszałem.
Schodzę piętro niżej.
O, widzisz. Jak ładnie. A widzisz?
Dobry.
<laughs>
Dobra, to może dwójkę zobaczymy, co?
O, soczek dostałem.
Dwójkę. Dwójkę tak samo będzie jak w tym.
Lecimy!
Dobra, na dwójkę jedziemy?
No, zobaczyć.
Biegnę.
No coś jest zabitego.
Open the door. Open the door. Kamyk, wpadaj tu.
Gdzie?
Tu ci otworzyłem.
Gdzie mnie otworzyłeś? Pokaż. Gdzie?
Tam, stróżówkę.
Uuu, dobra. Jakie bogactwa tu są, czekaj, ja to wszystko zaraz zlutuję.
Nie ma nikogo.
O, MK18.
Co?
No patrz.
Chyba po modowaniu mi się zdaje.
Po nieudanym modowaniu.
Po nieudanym modowaniu mi się zdaje, nie?
<laughs>
MK18. Dobra, chyba trzeba iść co? Na stację chyba, nie? O, piciu mamy.
Daj na górę.
O, aquamarin cały. Na górze jesteś?
Tak, lutuję sobie kurtki, no.
Ja jestem na zewnątrz.
Niam.
Bieda trochę przy kurtkach.
Niam, niam.
Co chrupiesz?
<laughs> Nieważne, bo już nie ma.
Ej, nie dzielisz się?
Tą amunicją starą można zabić? Nie, nie można zabić. Ona tylko oślepia, to jest jak flash. Dobra, wychodzimy chyba, nie? Od boku.
Czekaj, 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 bo tu kurtki jeszcze lutuję.
To jeszcze jest? Już?
Dobra, to idziemy.
Dobra.
No, idziemy, idziemy.
Wychodzimy od boku, idziemy w kierunku namiotu, tam stacji.
Dobra, ja otwieram, ty idziesz.
Dobra.
Dobra, żyjesz, to mogę iść też. O, się przestraszyłem. Jak się przyczaił w tych krzakach, jak ninja. Ej, to ja bym szefem poszedł zlutować tego typa z Mosjen, co go zabiłem, co?
Ninja to był. Jeszcze raz, dobra.
Jego zabiłeś.
Myślisz, że są, zrespią mu się rzeczy?
Tutaj po prawo. Nie, po prostu go nie lutowałem. Kazaliście mi od razu iść. To sklep gracz. Ile zielona karta do labu?
Nie warto brać.
9.
Zostaw ją tam. Nie warto brać.
Dobra.
To grosze teraz kosztuje.
Oczywiście, wiesz, ja nie znalazłem, tylko się pytam, ile kosztuje.
<laughs>
No co, ciekawy byłem.
Ale już za tobą bieg, słuchaj, w ostatniej chwili to powiedziałeś.
Oj tam, oj tam.
<laughs> <clears throat>
Jeżeli dyszki dostałem, no.
Tutaj nic się nie dzieje na tej mapie, chyba wszystko wybite mi się zdaje już jest.
No nie przez nas.
Niestety.
Nie no, dwóch zabiliśmy, tak?
No.
Była zabawa cała moc, tak?
Oczywiście.
I tyle.
Ale powiem, że wektor fajny nawet jest. Podoba mi się ta broń.
Mhm.
Takie srrr i nagle nie żyje.
Sru.
No dokładnie.
Boty na placu z prawej.
Mhm.
Dobra, dobra.
Koleś nawet nie wiedział, co strzeluje, ty.
Coś ty mu zrobił, że on tak krzyczał.
Ja tylko wypaliłem oczy.
Przywitałem go czule.
Ja tylko, że tak powiem, wypaliłem mu oczy.
Nie, miał proximity miał jakieś.
Tak, da radę zrobić twoją ostatnią ruletkę, da radę zrobić.
Snajper śpi.
Ja tak chodzę i tylko fleszuję.
Wiem.
Kurde, zauważyłem.
Poczułeś, mówisz?
Zauważyłem, Olo, wiesz?
Ale kiedy, czemu?
Nie wiem, jakoś tak przypadkiem zupełnie. Normalnie jakieś resztki zbieram, kurde. Ej!
A.
Maruderzy, idziecie?
O, czekaj, on lutował tyle, że to szok.
Ja. Albo fajne rzeczy miał.
To ten znowu nie może chodzić, tak?
To do wyjścia chyba, nie?
Tak.
Czy żeby to była ta chwila, po 2 godzinach albo 3 grania pierwsze wyjście?
Na samym początku przedstawiliśmy się za...
Nie no, to trzeba coś z tym zrobić. Trzeba coś z tym zrobić. <laughs>
Opie, ty. Ja mam jak się bronić.
Mhm.
No, mam.
Ola do wyjścia. Zostały mi jeszcze dwa granaty. Właśnie tam.
Dobra. O, czekaj, bo mnie laguje.
Granat!
Ty. Nabój w powietrzu. Też to widzisz?
Mm.
Idę.
Po tej strzelbie to wiesz, co ja widzę?
To?
Ciemność widzę. <laughs> Widzę ciemność.
No w sumie jest ciemno.
Siemka.
Nie ma.
Przeżyłem. Ale fajnie.
Ale punktów nabiłem. Po prostu. A amunicji wystrzelone?
Ciekawe ile za flashowanie teammateów dostanę expa. O, 3,5 tysiąca.
Ciekawe, ile dostałem punktów za to, że ci okładam siekierką po głowie. 3600.
Jeszcze więcej dostałeś expa ode mnie, no. Czyli jednak flashowanie swoich nie działa na expa.
Jakiegoś gracza. I nie wziąłem dogtaga.